Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
To jest ta mapa, co nam tak wtedy zarąbiście poszło.
No, pięknie.
Tylko że wtedy graliśmy chyba z innymi czwórkami i z trójkami.
No. A zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Fajnie. Pojadą.
Weszło jak w masło! Przeciwnik oberwał! Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Pojazd przeciwnika
Nice.
Dobrze.
zniszczony.
Nie, kurde! Jest!
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Ustrzelone!
Nice.
A, zabrakło niewiele.
Aj, spudłowałem.
By było jednego mniej. Szlaczny.
Mamy remis.
O kurde, ale dostałem w czoło.
Dostał. No.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Aj, spudłowałem.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Ale dostałem. I to obok ciebie.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Aha.
O! To ty tu leżysz.
A, z mostu dostałem. Uważaj most.
O fuck, faktycznie.
Dowódca dostał. Celowniczy dostał! Strzelamy na ślepo!
A.
O!
Wynośmy się stąd.
Akurat się cofałeś.
No. Ile miałeś zadanych?
Yy.
Siema Mateusz, cześć, co tam u ciebie?
sześćset pięćdziesiąt pięć.
sześćset pięćdziesiąt pięć? Wow, ładnie. Ja tylko trzysta.
A ty?
trzysta.
No, połowa. Jakim tym? Przepisy, ciasto czy kulinaria? Chyba kulinaria, nie?
Kulinaria, no.
No. No, trochę ma rację. <laughs>
Nie wygląda dobrze?
Z bekonem?
No.
Chłopie, niszczy spaghetti.
Ale no bo to jest carbonara.
O, osiągnięto im punktów.
Byłem najlepszy w drużynie!
No, ładnie.
O, wow! Ej, dobra, tego się nie spodziewałem.
Jest.
mister Śliweczka ma Matildę u nich.
Ej, ogólnie ja jestem na górze, jakim cudem? <laughs> Najsilniejszy czołg, jakim cudem?
Ulubiony, moje ulubione dwa czołgi, czyli
sto dwadzieścia. sto siedemdziesiąt, dostaję jeden, tam ma takie zero.
O, o.
A, ej, czy... A, zajebałem naszemu.
Kur...
I dostał minus sześćdziesiąt dziewięć w tej samej chwili, ale to chyba od kogoś innego dostał.
Zrobiliśmy
No ale ja w tej samej chwili do niego strzeliłem.
Chyba n- Chyba w tym momencie nie ma już tego Friendly Fire'a.
Nie ma Friendly Fire, no. Także spokojnie.
Kiedyś było, stary, i mogłeś dostać taki niebieski, z- byłeś niebieski wtedy w drużynie. Jak zabiłeś niebieskiego, to jakby nie liczyło to jako... On, on był w swojej własnej drużynie.
Tym go nie pokonamy.
Valentina.
Znaczy Valentine. Zwana też Walentyną.
Dobra.
Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
siedemdziesiąt procent. pięć giga.
Połowę H P mam jeszcze nas to od lewej cisną właśnie. Tą P Z-kę by mogli zajechać od tyłu właśnie zajeżdżają.
To ja Stewarta tutaj.
A tutaj widzę właśnie, że macie tutaj, tylko że mnie ta P Z-ka tutaj ciśnie cały czas.
Co jest? No nie! Nie!
Wiem ty.
Kurwa. Oj! Czemu ja mam tu takie Kongo? Co jest?
Nie wiem, ja pomagam, pomagam, strzelam do nich ile mogę, oni dostają po stu.
No ja nie mam jak uciec, nie?
Dead, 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 kolejny. Ja jeszcze tam ładnie obiłem, ale stary mnie też zaraz znaleźć.
No ja starałem się tutaj manewrować jak się dało, ale...
Oni tam wszyscy mają zero. Ja już tam, ja ci tam chyba z dwóch zabiłem.
Tak, tak, to widziałem, no. Tych dwóch ładnie, dziękuję, tylko że i tak nie wiedzieć czemu nagle oni się tu wzięli.
Trzeci ma zero. Nie, to jednego tylko, bo ktoś już zabrał mi tamtego.
T F dwa Soldier, siema, cześć, co tam u ciebie słychać, ziom? Grywasz też w tę oto produkcję z czołgami?
To jest dwa. Chłop ma nick z Team Fortressa.
Ja grałem ze dwa razy w Team Fortressa w życiu.
Ja grałem kiedyś w Kimbazie.
A, ty masz tego Stewarta.
No, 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 ja tam pobijałem to, co mogłem, stary.
Ja teraz dopiero go...
<laughs> Nie, ja tam i takim wszystkim porobiłem, co mogłem.
No ja miałem pecha, bo mi się odbił, nie? Jak go chciałem dobić. Właśnie tego Stewarta i...
Kierują ja to po prostu bez sensu.
Nie, w sensie to kapowanie jest bez sensu według mnie, szczerze mówiąc. Jakby trochę e, inaczej.
Hello! <laughs> Tak, jest skupienie, bośmy popłynęli. I...
Pi- Piotrek, Weroniki nie zapraszałeś, więc ci mieszkania nie zalała.
<laughs> Fair enough, fair enough.
Więc jeszcze nigdzie nie popłynąłeś.
Fair enough. A... Ale i tak, my byliśmy z Olkiem w trójce najlepszych.
Bardzo dobrze.